Usiądźcie wygodnie, idziemy na 20 minut naszego rozważania. Jesteśmy przy cyklu kazań o 10 przykazaniach. To Pan Bóg nakazał mi na górze Synaj, abym oznajmił światu jeszcze raz Jego wolę. Jesteśmy przy czwartym przykazaniu, rozdział 2. Rodzicom należy się cześć, bo występują w imieniu Boga. Miłość rodziców powinna nauczyć dzieci kochać. Wczoraj to omawiałem, wzajemne relacje rodziców są dzieci szkołą miłości. Nie da się uniknąć kłótni, napięć, wrzasków, ale jak temu towarzyszy przebaczenie, to miłość jest w stanie ogarnąć człowieka. No, patrzę z perspektywy małżeństwa moich rodziców. Mama była zawsze chodzącą miłością. Łagodziła wszystko, przebaczała, znosiła upokorzenia. I dzieci to wystarczyło, żebyśmy owoc miłości rodziców byli szczęśliwi w wierze, w małżeństwach. Choć nie znaczy, że siostry miały łatwo w małżeństwach. Bo to jest kłamstwo świata. To są telenowele, opowiadanie trele moleli specjalistów światowych, że da się uniknąć, jeśli wprowadzimy ich wytyczne, że się, panie Adrianie, nie zdenerwujesz i coś czasami żonie nie powie, czy na tobie. Powie ci, kmiocie skończony, musisz przebaczyć. W pewnym momencie no miała rację. No. Zachowałem się jak ostatni kmiotek. Dzieci, ale to nie kasuje miłości. Jest przebaczenie, jest Bóg, jest radość. Znowu zasiadamy do swojego stołu. Jak najmniej tak zwanych cichych dni. No to nie bądźmy faryzeuszami i nie myślmy, że każda będzie Kleopatrą i jakaś tam dziś, co ma jest w telewizji na pierwszej fali, że ona umie kochać, jak ona jest szczęśliwa. No 2 tygodnie, a później następny chłop. I tu od razu uspokajam, żeby znowu nikt nie myślał, albo patrząc kobiety na mnie, abyś mnie miała za męża, żebyś miała aniołka. Też ci cepem przyłożę. To jest wierna kopia. Gdzie wy to żyjecie? Gdzie wy to żyjecie? Jest Bóg, w Nim topimy wszystko i tak się rodzi miłość. Nie da się naszych wad, słabości, upadków wyrugować.
Kluczem do wszystkiego, czytałem taką, miałem teraz kontemplację, dzieci, jest przebaczenie. Jeśli to jest was, wszystko osiągniecie. I miłość się pogłębi. Jeśli tego nie ma, to się pozabijacie. Macie sądy, rozwody, spadki, kłótnie, to się to trwa, to tylko potęguje. Tyle dopowiedziałem, żeby się nie byli załamani, no pokłóciliśmy się wczoraj, coś tam, poleciał talerz, no poleciał, no i jutro kupujemy nowy i budujemy dalej, nie? A wtedy jedno przynajmniej wie, kiedy poleci talerz, nie? No, to wszyscy udają, że mają koncepcję stworzenia wszystkiego idealnego. Dzieci. Przestańcie, dzieci, przestańcie gadać. Idealne jest wtedy wszystko, kiedy żądze przejmują władzę nad nami, ale żądze mają wypadkowe skutków. Zmysły niestety, ale mają też swoje konsekwencje. To najważniejsza potrzeba w życiu, o którym mówi miłość rodziców. Dzieci, tata tam różnie mamy poniewierał, ale ją naprawdę kochał. Synu, matka będzie chleb piekła, chodźmy po żyrtkę. No to my do lasu, po susyczkę na plecach, musimy to matce zrobić. Mama urodziła Elżbietę, dzieci, ja nie zapomnę, przecież nie byliśmy bogatą rodziną. Chodź, złapiemy kurę, zabijemy i matce zawieziemy rosół, bo ona teraz jest słaba w szpitalu. I miałem 10 lat, no łapajmy kurę, dzieci w dzbanku dwulitrowym. Zanim my do domu kawałek ostygło, no ale mama była szczęśliwa, jadła. Widziałem, ile w niej było radości. Ty się musisz pokrzepić, bo dziś jest słaba. U nas zabić kurę to było niemożliwe. A tego dnia tata łapał, jaką mu podeszła pod rękę, niosła czy nie niosła. I to były dzieci obrazem miłości. Może go nikt lepiej nie nauczył kochać. To, co umiał, dawał. Miłość rodziców, mówi Bóg, to najważniejsza z umiejętności potrzebna w życiu. Ponieważ występują oni w imieniu Boga, są godni wszelakiej miłości i czci od swoich rodziców. Dzieci, słyszycie? Pan Jezus dał tatowi taki kawałek swojej władzy. I w tym kawałku się mieści Ignaś, dynamiczny Oluś, Antoś, Andrzejek, nasza Rita.
I z tego tytułu, że tata i mama otrzymali tę godność boską stworzenia ciebie, czyli poczęcia i wychowywania dzieci, czy chcecie, czy nie chcecie, musicie rodziców szanować, kochać. Od dziś wam nakazuję, moje ministranty, że przed zaśnięciem będę chciał mieć meldunki pana Adriana, pana Artura i pana Tomka, czy moje ministranty przyszły i przeprosiły mamę i tatę za cały dzień. Rozumiecie? Wprowadzamy nową formę rodzice dbania o siebie, kapujecie? Że przychodzi dziecko, dziś ci nie słuchałem, mama pyskowałem. Dałaś polecenie, a kazałem bratu albo siostrzyczce. Tata, ciebie nie było, a my się polali ze dwa razy, rozumiecie? Boksowali, no bo to rozumiecie. Więc moje chłopcy, cieszę się, że się rumienicie, bo te zawody są u was, ale też trzeba wieczorem iść i będzie przepraszać rodzica, mamę i tatę. Pytam się dzieci na głos powiedzieć, kogo codziennie będziecie mi teraz przepraszali przed snem. Rewelacja. Ja dopiero wtedy będę miał tu cudownych ministrantów i spokojne dziewczęta w kościele. Więc Pan Jezus mówi, słuchać uważnie, ponieważ rodzice występują w imieniu Boga, są godni wszelkiej miłości i czci od swoich rodziców. Oluś, ty wiesz, jaki ty jesteś sreberko i ogień. Obserwuję cię podczas kazania, ty ani 2 sekund nie utrzymał postawy ciała w jednym układzie. Dzieci, głowa na dole, nogę podnosi, rękawiczkę kładzie, obraca się na kołku. To ile ty musisz po kościach dać rodzicom? Jakie co tam się musi u ciebie w domu dziać? Tata powinien mieć porwózek nad drzwiami uwiązany albo pas. No teraz dopiero się ustabilizował, głowę mi spuścił, ale ręce mu dalej chodzą. To nie tak, że wszystkie członki są posłuszne. Popatrz księdzu w oczy, mój rycerzu, bo spotkamy się w sierpniu, to znowu poćwiczę was w komandzie karnym, żeby was usposobić. Jeśli tata przyjdzie na rekolekcję, a mi napisze, proszę księdza, 2 godziny kompanii karnej, no to ja szybko to załatwię. Będę czekał na dokumenty rodziców, no potrzebna kompania karna. Więc czcimy i kochamy swoich rodziców. Dar życia przewyższa inne dary. Otrzymaliście życie i więcej już nic lepszego w życiu nie dostaniecie.
To jest największy dar, jaki wam dają rodzice. Tu przypominam młodym rodzicom, bo tam było orędzie, nowy człowiek nie może być traktowany jako dopełnienie zachcianek współczesnej rodziny. To dar boski, życie, najwyższy. Tego daru nie może dać ci nikt inny, tylko twoi rodzice. Mama mnie, pamiętaj, uczyła. A podziękowałeś, kiedy Piotruś mamie, że cię urodziła? Był taki Jasiu. Chłopcy, słuchajcie. Nagadali mu w szkole, psycholodzy, nauczyciele, ci wszystko wolno. Wrócił do domu i mamie wystawił rachunek. Wczoraj wyniosłem śmieci, zapłacisz mi 5 złotych. Musiałem małą sioczkę bawić godzinę, 10 złotych. I powymieniał, taki był Ignaś, taki niespokojny. No i napisał tatowi wieczór, że dziś mi musisz zapłacić 45 złotych. Tata to usłyszał, wziął papier i napisał: Aleksandrze, że cię począłem, mama cię urodziła, my nie chcemy nic. Że waliłeś do majtek i my ci pupę wycierali, śmierdziało wokoło, my za to nie chcemy nic. Że beczałeś nocą, nawaliłeś do łóżka, my cię opiekowali, my nie chcemy nic. Wczoraj ci ugotowałem obiad, nie chcę nic. Przez tyle dni chodziłem do pracy, żebyś ty mógł mieć jedzenie, ubranie, ja nie chcę nic. No i tata zaniósł synowi rachunek i mówi: synu, najpierw przeczytaj mój rachunek i musisz mi zapłacić, a później przyjdź do mnie, to ja ci zapłacę twój rachunek. I tata mu podpisał, że za tą zero wychodzi, nic nie płacisz. Taki Ignaś czy Oluś niespokojny przeczytali to. Bogu dzięki, że jeszcze mieli dobre serce, rozbeczyli się, poszli do pokoju taty, wzięli kartkę, stargali, no i powiedzieli: tato, przepraszam cię. Bo wam nagadują w szkole, że macie wszystkie prawa, macie wszystko żądać i macie wszystko mieć. No a rodzic to co? Niewolnik? Niech ja usłyszę jeszcze skargę taty na ciebie, Olku, jak rozpalę piec.
Z tego względu, że rodzice dali ci życie, winni być pielęgnowani przez swoje dzieci aż do ostatniego oddechu. Co to znaczy, że tata się zestarzeje, mama się zestarzeje i ty, kmiotku, masz się nimi opiekować. Plecy smarować, dawać pampersy, ukąpać i to jest wasz obowiązek. Was wychowują do sterylnych, nieskazitelnych, mądrych. Życie jest całkowicie inne niż te kindybały, jakie wam mówią w telewizji czy szkole. Do ostatniego oddechu ojca i matki mamy obowiązek gwarantować rodzicom utrzymanie. Ja wam poopowiadam, co wymyśliłem, żeby moi rodzice długo żyli i mieli celowość. Tata był rolnikiem, więc wymyśliłem tu kozy i kury, to były rodzice. Mówiłem mu, jak do mnie przyjedziesz ongiś, no to masz 50 zł. Mama jak to będzie po domu stękają, to boli. No i zaczęli do mnie przez lata naście tu przyjeżdżali. Dzieci, ja im płaciłem. Tato i wtedy 50, czy robił, czy nie, mama 30. Mama jak się zwiedziała, więc musiałem dzieci wyrównać. Przychodziła sobota, to już rano o 9:00 siedzą razem, co się naszemu dzieje, że on jeszcze wypłaty nie przynosi. Raz w miesiącu brałem tatę do sklepu, bo to chłop jak se szczeli kielicha co jakiś czas, czy wypije piwo, to jest dla niego zdrowotne, dzieci. To nie, że jak codziennie, to gonić psa, ale co jakiś czas. Więc ja tatę brał do sklepu, pani Krysiu mówiłem, proszę 10 kefirków, to było 10 piw, proszę jak to, kefirek, a to co takie są, takie to taka w plastikach, no i to tata mówił zawsze z copką. Mama zaś się zbuntowała, ja też u ciebie robię, a on ma to, no to ja jej kupowałem. Proszek w takiej samej cenie i moje dziadki były dzieci przeszczęśliwe.
Jak budowałem plebanię, to mówiłem, o tata, zróbże progi, bo to dom z progiem, no to będzie, ja nie, nie, nie. Ja to z myślą o was, mały pokoik robię przy piecu dla was, bo jak ja będę w Grzechyni, no to 100% będziecie do mnie przyjeżdżali. I która z was wyjdzie po schodach, czy ja na starość po schodach? No i dzieci, dom bez progów, z pokoikiem. Mamie służył 14 lat, tatowi 7. Naszym obowiązkiem jest kochać rodziców do końca. A dziś nikt nie chce, żeby rodzic został w domu. BPS-ik. Ma śmierdzieć, mama się zesika, mama nabrudzi w łazience. Dzieci my są tacy OE. No ale zapłacimy za to, że nie dbaliśmy o swoich rodziców. Pan Bóg nas rozliczy. Jasno mówi w przykazaniu, ze względu na ten dar życia rodzice winni być pielęgnowani przez swoje dzieci aż do ostatniego oddechu. A w ten sposób dzieci mogą się im niejako odwdzięczyć za dar życia. Szacunek rodziców wynika nie tylko z tego daru boskiego, ale z misji, dla której zostali powołani do Boga. Ale o tym będę mówił po południu, a teraz już mówię amen.